Dobra, takie jest moje hasło. Villagers Minecraft. To nie jest trudne, nie jest też łatwe, zobaczymy, co wyjdzie. Z tego no nie jest trudne hasło.
Co tam?
Apokaliptyka.
Hada proceder.
Red Hot Chili Peppers.
Evanescence.
Słucham?
Red Hot Chili Peppers.
Albo dobra, niech będzie, niech zostanie.
No, fajna. Californication.
Pieprz.
P jak głucha noc.
No właśnie Californication leci.
Sobie będę puszczał My Chemical Romance zaraz.
No to samo.
Trzeba tego.
Wielki powrót.
<laughs> Boże, to jest złe. Dobra, żeby to było po polsku. Dobra, czekajcie, narysujemy i usta. Mój Boże. Nie no, czekaj. Ja pierdzielę. Co to jest? Ten zły.
Patrzcie, bo teraz wolno wam rysowanie idzie.
No nie?
Ja już dawno skończyłem.
No, dziwne.
Ja też.
Nie.
Artyści tutaj są.
No, niespełnieni artyści.
Czekaj, że może i te dłuższe włosy narysujemy.
O!
Legolas, Gimli, Aragorn, no co mam powiedzieć? <clears throat> Mam powiedzieć tutaj, no Legolas, Gimli, Aragorn. Aloes, Stranger.
O Boże.
To Aloes jest coś takiego. Cylinder jakoś tak wygląda.
O.
No, coś takiego, powiedzmy.
Bo ja tak rysować się potrafię.
Dobra.
User in your channel timed out.
Monokl. I cygaro. To dobra, no to... Szup, nie. Nie, <laughs> czekaj. Pyk.
Chyba nie popierdoliłam filmów, mam taką nadzieję przynajmniej.
User entered your channel.
Nie wiem.
Jestem ciekaw, czy znowu mi utnie to, co tam.
Ej, myszka mi się zacina, co jest kurwa?
Nie mi znowu ucięło to, co rysowałem w tym momencie, gdzie nie wiem na...
Fuck.
Coś to jest A, L, S.
Dobra.
O nie, łatwiej.
Ja chyba nie zdążę, ale dobra.
Ja zaraz skończę.
No ja teraz też.
Aloes. <clears throat> No aloes, widać, to jest aloes, oczywiście. <laughs> No, aloes, no, aloes, widać to. Wszyscy to widzą od razu, nie? Od razu to wiesz, że to jest aloes.
Chyba nie tak, fuck, cofnij.
Dobra. Zaczekamy na innych.
Nie, pod...
CSGO, no dobra.
Komuś chyba zmieniłem na czarno na sam koniec.
To eprymny z odytko.
To ja. No, przepraszam.
CSGO. No CSGO to CSGO.
No CSGO to CSGO, no co mam narysować? No to nic innego nie narysuję, tak?
Tak, tak było.
Pięknie. Co?
Jezus, to myślę.
Dobra, chuj, skończyłem.
Dobra, jeszcze narysujmy tego. Wielka stopa, no wielka stopa, nie? O kurw. Dobra. I zróbmy jeszcze tą stopę też jakiś kolorek. O! No i pięknie, dobra, tylko jeszcze może Blackowi ręce narysujmy. Żeby miał. Dobra, może narysujmy te rączki. Dobra. O kur... No Blacku. Blacku, Blacku.
30, dawajcie.
No Blacku, no Blacku. Dobra, zaczniemy.
Ej, to jest chyba coś z gry, w której nie gram, więc napiszę tylko tą grę.
Zalana taksówka.
Starajcie się robić tak, żeby wszyscy wiedzieli mniej więcej, o co chodzi. Tak jak na przykład Dirka nie gra w Amonga czy coś, nie, no to...
Generalnie tam ktoś w ogóle mówi językiem bogów, nie?
To jego strata.
K,
Zalana taksówka.
Przepraszam, bo pisałam i...
A jak na przykład ja nie gram w CS-a, to nie wiem, o co chodzi, więc mogę napisać tylko grę.
No, a był już koniec czasu.
Nazwa gry.
Ale to hasło nie było jakieś związane bardzo z C.
Zalana taksówka.
Co mój Boże.
Co? Co to znaczy? No nie no.
Dobra.
Jezus, no.
Kurwa, ja nie umiem rysować. Wy mi dajecie coś takiego na rysowanie. Taki bałagan stary. Stary na pół ryja.
O Jezu, jak ja kocham tą piosenkę.
Tak.
Habits.
Zanuć?
Nie, bo na razie jest tylko OO. <laughs> O co mi chodzi?
Nie tam. My Chemical Romance.
Kurwa, <laughs> o, zajebiście.
Piękna nutka.
Nie wiem, jak to narysować, to napiszę.
Piękny, znaczy.
Jebane.
Kończymy rysowaniem tutaj chyba, nie? <clears throat>
No. Dobra. Wersja uproszczona według Dirka.
Mhm.
Ja co? Się słyszę.
No doktor, no.
Stary na pół ryja.
<laughs> Jezus Maria. <laughs> Dobra, czekajcie. Jeszcze dam kurze, to jest Carito. <laughs> Co to jest w ogóle? Carito jako ginekolog. Ja pierdzielę, to cipa, nie komentujcie jak coś. <laughs> Boże. <laughs> Co to jest? Zjarany morszczyn. Chilluje. Bomba. W garażu.
Nie, może to Blacku ewentualnie. I'm not sure. Motokot. Może Blacku, nie wiem. To jest motokot, to jest motokoty. Co? Siabada, siabada. Mydełko fa. Dobra. Jak mam zrobić mydełko? Dobra, mydełko będzie coś takiego. Dobra. Pyk, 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 pyk. I to idzie tu.
A, skoro i tak tego nikt nie musi zwać już, to whatever.
Pan zakryty.
Dobra, zamalujemy to jeszcze, pyk. Ludzikiem. W sumie nie, poczekajcie.
Mam nadzieję, że moje proste hasło nie odjebało się czymś nie wiem czym.
Oj, ja byłbym tego taki pewien. Dobra, skończyłem też.
Siabada, siabada. Kąpię się z mydełkiem.
Ja ogólnie tak potem spadam, także...
Mydełko fan.
A ty...
Bo chyba z tego Amonga dzisiaj nic nie będzie, nie?
Yuki, ile masz tokenów?
No ja bym zagrał, ale nie wiem. Nie wiem, czy ludzie chcą.
Bo mam jakieś 2100 może?
500.
O kurde.
Tokenów w tym? W lidze?
Ja to, co ci pisałem, to trochę sfałszowałem, bo ponad 2700.
Ile wygraliście w to?
Ten TFT cały czas mi leci teraz na awku.
O,
Szybko ci to idzie.
no.
I na awki inne musisz trafiać, bo ja ciągle mam że z innymi.
Ty, no ja sobie trochę postaci kupuję.
Wcześniej byłam ostatnia.
Znaczy tutaj w tym lobby mam jednego, co gra, ale i dalej mam pierwsze miejsce. A to wystarczy, że jeden gra i drugie wystarczy na 8 tokenów. Kupuję 5 postaci, dwóch gwiazdkuję i są wyjebane. Już sobie oglądam dalej YouTube.
Dobra, go.
Co, gotowi wszyscy?
Tak, tak.
Tak.
Ej, kapitanie.
Kritos stara się dowiedzieć, co to łechtaczka i gdzie jest.
Znowu.
Kurwa, dalej tam
Kwerito nie wie, gdzie łechtaczka. Seven stop it. Kwerito nie trafił w łechtaczkę.
Kweritos jako ginekolog.
To bardziej.
Były chyba dwa te.
Ale wszyscy cię wczytali, żeby było wiadomo, o kogo chodzi.
Doktor Kwerito już wie, jak wygląda łechtaczka XDDD.
No nie umiało, na koniec umiał.
Się dowiedziałeś, Kerito, gratulacje.
Nie chwal dnia przed zachodem słońca.
Aż go wyjebało.
Aż go wywaliło. No.
To łechtaczka.
Do dupy.
Dzień jak co dzień.
<laughs> O nie, Wasal!
Aha. Ej, on się obraził.
Chłop na bombie już kolejny dzień.
Nie, wywaliło go. Internet, internet.
To cały internet, okej.
Co jest napisane?
Kurwa, który to
Gość na bombie. Kurwa, który to już dzień.
A to o to chodziło, dobra.
Ej,
Zjarany morszczyn z Blaku healuje bombę w garażu.
Ej, czemu kurwa ja?
Nie wiem. Nie wiem, bo takie autko było na kalendarzu.
Healuję bombę. To morszy do samochodu.
Garaż to jest przepaść.
Francuski dżentelmen ośmiornica.
Ja już wróciłem.
O to ty!
Ej, ładne nawet.
Dobre!
Ewoluowało,
Aloes w cylindrze i monoklu z cygarem.
Aloes!
No nie. Dobra, już wiem, o co chodzi. Ej.
Aloes.
Chyba też.
Wino, które ma cylinder i pali szluga.
No.
Ładnie.
Zapomniałam o maskach.
Wino jara fajkę w kapeluszu.
A ładnie narysowany.
Wino.
Wino w różowym kapeluszu pali blanta.
Ale ośmiornica gentleman.
Giga.
Starałam się.
Pieprz.
O, przepraszam jak coś. Troszkę poniosło.
Nie.
Pieprz mnie od tyłu.
Wow.
Gdzie on lata?
Zadaję propozycję.
To był Big Brain.
Aha, okej.
Gdzie on lata?
Seven próbuje kogoś wyruchać, ale tkawić nie.
Tkawić.
Seven i Shiro miło spędzają wspólny czas.
Ale miło.
Shiro i Seven grają w kółko i krzyżyk.
To wyszło od pieprzu, pamiętajcie, kurwa.
Ale ładny rysunek.
Ładnie zagraliśmy, co nie się?
Miło spędzamy czas.
Trzech rycerzy, elf.
O nie, to stąd Wasal, Seven.
krasnolud i człowiek.
A to ci Seven chodziło! Zamieniłem to.
Legolas, Gimli i Aragorn.
Dobra,
No,
pasuje.
no pasuje, no.
Hobbita, nie? Dobrze powiedziałam.
Nie, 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 to nie jest Hobbita.
Zwalcza hiszpańska inkwizycja.
Z Hobbita tylko Legolas był.
Fasol powinien być wykastrowana za takie hasło.
Frodo zwalcza krucjatę.
To hiszpańska inkwizycja.
Ja już nie wiedziałem, o co chodzi.
Frodo szykuje się na krucjatę? Co jest kurwa?
Jak?
Nieźle.
Ja Yeti.
A, szpaka się nasłuchał.
Dobra, I bet.
Ja i wielka stopa.
To inna nazwa.
Kurwa.
Moje łóżko, moje bardzo wielkie łóżko.
Blaku znalazł wielką stopę.
Ja pierdolę.
O nie, ja wiem, w co to będzie ewoluowało!
No wielka stopa.
Blaku i jego okurewska stopa.
Genialne.
Kurwa, co się ceni.
Za mało. Piękny kawalerze.
Różowa taksówka.
To kurwa, jaką ja miałem dziwną już taksówkę później.
Taksówka.
Miałem napisać fake taxi, ale mówię dobra.
Różowa taksówka.
Tego się chyba nie dało zjebać.
Dało się chyba.
Dało.
Dało.
Różowe taksi wypełnione wodą.
<laughs> O Jezu, szympans impostor.
Nie.
Ale ja już dostałem teraz
Zalana taksówka.
Aj, różowa zginęła. Sorry.
Wpadka! Nie kracz.
Taksówka się... Cali?
Taksówka w deszczu, smutek biedna, pewnie jej zimno.
Widać, jakimi samochodami w wyjeżdżał.
Wpadka co wykrakała, kurwa.
Villager z Minecraft.
O Jezu, ja wiem, co to się zmieniło.
Ja też.
<laughs> O Boże, co to jest?
Willi.
Wili.
Inaczej rozumiemy chyba ten MC.
Patrzcie,
O, ładnie.
O,
Ładnie. Jeszcze cieniowanie.
Żyd z Minecrafta. Chła.
Tak robią.
Ja pierdolę.
Żyd gra w Minecraft.
Żydek kopie dirta w MC.
Może gruz od razu, kurwa.
Piękne.
Counter Strike.
Niby proste?
Żaden ze mnie bandyta pierwszy syn. Właśnie, to było ładnie narysowane.
Juki,
Counter Strike Global Offensive.
Ale nie wyszło.
Ale to ładnie było. Ja się zdziwiłem, kurwa.
Oj.
CS. Go.
CS? Go.
Let's go.
DS2.
CS.
Piu, piu. Co on tam kurwa trzyma?
Pią, pią, pią.
CS. Strzelanie do kolesia z jabłcem.
Ha? No i zobacz to.
Ej, to wygląda, jakby on strzelał do tego, do kapitana Haka ogólnie.
Ja?
Perfuma zawonu.
To się nie zjebało, prawda?
O, oj, zrąbało się.
Dobra, nieważne.
To nie była perfuma.
Niebieska gąbka do mycia zawonu.
W ogóle markę zmieniło.
Mydło zawonu.
Też mydło.
Gąbka, teraz mydło.
Patera, patera!
To nie.
Siabada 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 amdełko fa.
Piękna dziewczyna.
Siabadabada kąpie się z mydełkiem fa.
O nie. To jeszcze moją perfumę bez wonu.
A potem w mydło i mydełko fa.
Przykro mi, twoja